Fotografie przedstawiające różne oblicza Jeziora Tarnobrzeskiego można oglądać w Galerii Okno w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Tarnobrzegu. Ich autorem jest Paweł Mazur, tarnobrzeżanin, założyciel Stowarzyszenia Machów Mors, które zrzesza miłośników kąpieli w lodowatej wodzie.
Jest to wystawa, którą mogę powiedzieć tak, no, moja imienna, ale też chciałem tu mocno podkreślić, że zawdzięczam też te zdjęcia temu, że no, morsujemy, czyli że jesteśmy stowarzyszeniem, że spotykamy się. Czasami bywamy nad jeziorem nie morsując, tylko podziwiając piękno tego miejsca.
Machów Mors działa już 2 lata. Grupa powstała m.in. po to, by upamiętnić historię Machowa, pracujących i żyjących tu ludzi.
Chciałem Państwu też pokazać książkę Doroty Kozioł, która napisała tę książkę Ty nasz kochany Machowie. No my również możemy powiedzieć Ty nasz kochany Machowie, ponieważ w naszej nazwie to istnieje. Nawiązując właśnie do wioski Machów, kopalni Machów, a później, nie wiem czy wszyscy wiedzą, był Zalew Machowski. Dopiero teraz, od niedawna mamy nazwę Jezioro Tarnobrzeskie.
Na ekspozycję w Galerii Okno składa się ponad 40 zdjęć przedstawiających pejzaż Jeziora Tarnobrzeskiego w różnych porach roku i dnia. Na niektórych fotografiach pojawiają się również morsy.
Te zdjęcia mają historię od momentu, kiedy zacząłem morsować i my zaczęliśmy morsować, więc od 2014 roku, czyli ten sezon 2014-15 i teraz 15-16. Chcieliśmy pokazać, że no nas ciekawią takie miejsca, taka forma morsowania. Często morsujemy w małej liczbie osób. To w ogóle stowarzyszenie przekracza więcej niż 10 osób, tak jakby jak wchodząc do wody nie ma nas więcej.
Prezentowane w oknie biblioteki fotografie można oglądać do 11 marca. Stanowią one jednak mały fragment z bogatej kolekcji zdjęć autora. Nie będzie więc to jego ostatnia wystawa.